Witam Cię w trzecim etapie podróży światła. Za nami pierwsze kroki tej drogi. Powrót do serca i zatrzymanie w obecności. Teraz idziemy dalej, do miejsca, w którym światło zaczyna żyć w ciele. W codzienności, w ruchu, w byciu. W tej medytacji połączysz się jednocześnie z energią ziemi i nieba, z tym, co stabilne i z tym, co prowadzi. Nic nie musisz robić. Nic nie musisz osiągać. Pozwól sobie po prostu być. I pozwól, by światło prowadziło cię dalej. Usiądź lub połóż się teraz wygodnie. Pozwól, aby ciało znalazło swoje miejsce. Weź głęboki, spokojny wdech i długi wydech. I pozwól sobie, aby z każdym kolejnym spokojnym oddechem Twoje ciało rozluźniało się. Spokojnie, coraz głębiej, bez wysiłku, bez pośpiechu. Skieruj uwagę do swoich stóp i poczuj je. Poczuj tu i teraz swoje stopy i wyobraź sobie, że z Twoich stóp tu i teraz zaczynają wyrastać korzenie świetliste w głąb ziemi. Nie musisz ich tworzyć. One po prostu są. Korzenie z Twoich stóp schodzą w dół, głęboko w ziemię.
do miejsca stabilnego, spokojnego, żywego, do serca Matki Ziemi. Z każdym oddechem Twoje ciało coraz bardziej osiada. Z każdym wydechem czujesz coraz większe bezpieczeństwo. Cicho, stabilnie, bez wysiłku. Ziemia przyjmuje wszystko, co było napięciem, co było ciężarem, co nie musi już być niesione. Ze spokojnym oddechem przenieś teraz swoją uwagę ku górze, do przestrzeni nad czubkiem swojej głowy i wyobraź tam sobie promień jasnego światła. Delikatny, ale obecny. Spokojny, ale wyraźny. Promień światła łagodnie dotyka czubka Twojej głowy i zaczyna spływać w dół, w głąb Twojego ciała, przez głowę, przez szyję, kręgosłup, aż do miejsca, w którym spotyka się z energią Ziemi. Tu i teraz. Łączysz się jednocześnie z energią nieba i ziemi, z energią materii i ducha. Oddychając, stajesz się pomostem, kanałem dla energii, która chce przez ciebie po prostu płynąć.
Poczuj teraz swoje serce. Nie jako emocje, ale jako centrum równowagi. To tu spotykają się dwie energie, jak ojciec i matka, jak prowadzenie i oparcie w lekkości, rozluźnieniu. Oddychaj w to miejsce i powiedz sobie powoli, spokojnie. Jestem ugruntowana, ugruntowany w świetle. Jestem połączona, połączony z ziemią i niebem. I pozwól, aby ta energia zaczęła wypełniać całe Twoje ciało. Ramiona, plecy, brzuch, serce, dłonie, uda, klatkę piersiową, szyję. Twoje ciało staje się żywym, odczuwalnym światłem w przepływie harmonijnej energii ziemi i nieba. Poczuj, że możesz się na nim oprzeć, że Twoje ciało Cię niesie, wypełnione światłem, że jesteś bezpiecznym miejscem dla swojej duszy. Zauważ, że intuicja nie rodzi się w chaosie. Ona odzywa się w ciszy, w stabilności, w obecności. Kiedy jesteś ugruntowana, ugruntowany, światło nie unosi cię ponad życie. Ono cię przez nie prowadzi.
Zrób jeszcze kilka świadomych oddechów i poczuj, że światło, które w sobie masz, może nieść cię do świata. W każdym kroku, w każdej decyzji, w każdej chwili. Nie musisz być gotowa, gotowy. Wystarczy Twoja obecność. Wystarczy, że jesteś. Pozostań jeszcze chwilę w ciszy. A kiedy poczujesz, że to właściwy moment, delikatnie porusz palcami swoich dłoni, swoich stóp i powróć spokojnie z ciałem, z oddechem, z ugruntowaniem. A ja dziękuję za ten wspólny proces. Z miłością, Monika.